Dziękujemy bardzo Kasi z drugiej A za to brawurowe wykonanie piosenki Grand Valse Brillant Ewy Demarczyk, a następny wystąpi Jasio z klasy druga B. Tak sądząc po reakcjach, faworyt publiczności, ale na pewno nie ciała pedagogicznego. Jasiu zaprezentuje swój autorski wiersz o żuku. Proszę.
Dziękuję. Żuk z Grudziądza ćmy pożądał. Do niej więc co noc zaglądał. Ale żuk, choć w gnoju robił, honor miał i tylko chodził za nią, wykrzykując wciąż to samo. Ja ci, ćmo, w najlepszej kupie dom zbuduję, albo kupię godny pięknej żuczej żony pałac, cały z gnoju ulepiony. Lecz ćma wreszcie miała dosyć. Woła: żuku, przestań prosić, jeśli o tę ćmę się troszczysz, pozwól mieszkać jej w Bydgoszczy. Tam dla ciem są perspektywy, nie grudziądzki pałac krzywy. Tam jest praca i kariera. Jeśli kochasz, puść mnie teraz.
Piękna ćma wzgardziła gnojem. Żuk w fatalne wpadł nastroje. Był naiwny? Może głupi? Wrócił do chałupy skupy. Żuk z rozpaczy w nocy nie spał. Z żalu w sercu aż się zesrał. Dziękuję.